Polacy, naród, który jako pierwszy stanął do walki z hitleryzmem z bronią w ręku, jest dzisiaj traktowany w gruncie rzeczy jako sojusznik Hitlera. Jest traktowany jako współodpowiedzialny za zbrodnie hitleryzmu. Mamy do czynienia z sytuacją internalizacji odpowiedzialności za Holokaust, ze szczególnym uwzględnieniem Polaków. Musimy się temu bardzo zdecydowanie przeciwstawić. Ostra walka polityczna, która przez cały czas toczyła się i niestety jeszcze ciągle toczy się w Polsce, była czynnikiem, który źle służył prawdzie. Mówi się, że na wojnie pierwszą ofiarą jest prawda. W Polsce ta wojna miała też tą ofiarę. Ale mamy tutaj do czynienia ze zjawiskiem szerszym. Dzisiaj kwestia faktów, prawdy jest problemem w wielu krajach, można powiedzieć, jest problemem cywilizacyjnym. Mamy do czynienia z potężnym nurtem filozoficznym, który uzasadnia nieistnienie prawdy. Nie ma prawdy, są tylko narracje. Otóż jeżeli nie ma prawdy, to nie ma też uczciwej polityki, nie ma obywateli, jest tylko manipulacja. I my się na tą sytuację, która jest tutaj dzisiaj, nie zgadzamy. I widzimy jej źródła. Z jednej strony jest to stan mediów. Podkreślam, media prywatne są poza zasięgiem władzy, zarówno wykonawczej, jak i w wielkiej mierze ustawodawczej. I nie mamy zamiaru tego zmieniać. Natomiast jeśli spojrzeć na to, co dzieje się w tak zwanym głównym nurcie, to mamy prawo powiedzieć, że funkcjonują dzisiaj tak, jakby był swego rodzaju kurtyną, na której wyświetla się film dla maluczkich, ale w rzeczywistości nie widać. Otóż ta kurtyna musi być zerwana. Ta kurtyna musi być zerwana, a zerwana być może tylko w jeden sposób. Poprzez zmiany w mediach publicznych. No i są przepisy zarówno cywilno-prawne dotyczące ochrony dóbr osobistych, jak i nawet ciągle utrzymywane z poprzedniego systemu karne, które ogromnie utrudniają mówienie prawdy, szczególnie o silnych, szczególnie o establishmencie szeroko rozumianym. I to też musi być zdecydowanie zmienione. To musi być, szanowni państwo, zmienione. I my to będziemy tutaj w tej Izbie zmieniać. I co więcej, my liczymy na współpracę w tej sprawie, bo to jest w gruncie rzeczy w interesie wszystkich.
Ale obok dostępu do faktów, tego elementarnego obywatelskiego prawa, jest także prawo do głoszenia poglądów, własnych poglądów. Dzisiaj w Europie, w wielu krajach już nie tylko różnego rodzaju sankcje rozproszone, to jest takie pojęcie socjologiczne, sądzę, że część Państwa go zna, ale także po prostu przymus państwa ogranicza wolność poglądów, w szczególności tych związanych z chrześcijaństwem. To jest fakt. Otóż chciałbym zaapelować do Wysokiej Izby, w której nie ma już sił post-PZPR-owskich ani tych wszystkich wynalazków socjotechnicznych, które się byśmy wspólnie, powtarzam wspólnie, począwszy od PSL-u, a skończywszy na Prawie i Sprawiedliwości, pamiętali o tym, że Polska kiedyś była w Europie wyjątkiem, jeżeli chodzi o wolności. I powinniśmy być tym wyjątkiem nadal. Musimy to zasługować. I musimy, Wysoka Izbo, uznać w związku z tym, że jest coś takiego w różnych dziedzinach życia jak norma i odchylenia od tej normy można i trzeba tolerować, oczywiście do pewnych granic. Ale jest różnica między tolerancją a afirmacją. Tolerancja tak, afirmacja nie. Tolerancja nie. Bo tylko w takiej sytuacji można zachować normalność i można zachować wolność. Nie musimy tutaj powielać obcych wzorów. Jest nieprawdą, głęboką nieprawdą to, żeby się rozwijać, by osiągnąć poziom cywilizacyjny państw zachodnich, musimy przyjmować wzory w tej dziedzinie. To jest bajka, to jest po prostu bajka. To jest nieprawda. Jest kolejna kwestia kształtu naszego życia publicznego, tego właśnie, który zabija także prawdę. Ta wojna, o której już wspominałem. Kończmy ją. A w każdym razie doprowadźmy do tego, by język, którym się posługujemy, był językiem normalnej dyskusji, argumentów, by nie było pokrzykiwania. Ja wiem, że to jest apel do wszystkich klubów, także mojego. Ja to wiem, ale apeluję. Apeluję o to, żeby to skończyć. Bo to będzie służyło nam wszystkim, to będzie służyło prawdzie w polskim życiu publicznym, a ta prawda jest nam naprawdę bardzo, ale to bardzo potrzebna.